Markt in einer kleinen polnischen Stadt.
Targ w polskim miasteczku.
Man verkauft Gemüse und Fleisch wie gewöhnlich.
Sprzedaje się jarzyny i mięso jak zwykle.
Plötzlich verspürt man eine Unruhe, die schnell näher kommt.
Nagle powstaje zamieszanie. To łapanka niemieckiej policji.
Razzia. Deutsche Polizei. Juden sollen den Judenstern am Ärmel tragen und nicht in der Tasche.
Żydzi mieli nosić gwiazdę Dawida na ramieniu, a nie w kieszeni. Aresztowano zakładników.
Man verhaftet Geiseln.
Samochód policyjny, który ich zabierał, stał się już widokiem powszednim.
Das Polizeiauto, das sie abführt, gehört zum alltäglichen Straßenbild. In Warschau gibt es eine Straßenbahn nur für Juden.
W Warszawie kursuje tramwaj tylko dla Żydów.
Im Oktober neunzehnhundertvierzig verwandelt man ein Gebiet von zehn Quadratkilometern in ein Ghetto.
W październiku czterdziestego roku obszar o powierzchni dziesięciu kilometrów kwadratowych zostaje zamieniony w getto.
In diesem Stadtteil wohnten bisher zweihundertvierzigtausend Juden und achtzigtausend Nichtjuden.
W tej części miasta mieszkało dotychczas dwieście czterdzieści tysięcy Żydów i osiemdziesiąt tysięcy nieżydów.
Nun müssen diese umziehen, um Platz für Hunderttausende von neuen Juden zu machen, die hierher verschleppt werden.
Muszą się teraz przenieść, aby zrobić miejsce dla setek tysięcy nowych Żydów ściągniętych tutaj z całej Rzeszy. Na początku w każdym pokoju mieszkało sześć osób, ale liczba ta szybko doszła do trzynastu.
Anfangs wohnen sechs Personen in jedem Zimmer. Die Zahl steigt schnell auf dreizehn. Goebbels Kameramänner haben diese Aufnahmen gemacht.
Te zdjęcia nakręcili kamerzyści Goebbelsa.
Sie zeigen, wie ein gewöhnlicher Stadtteil in eine Hölle verwandelt wird.
Pokazują one, jak zwykła część miasta zostaje zamieniona w piekło.
Man wollte diese Bilder in der Propaganda verwenden, aber man wies davon ab in der Befürchtung, das Publikum könnte Mitleid mit den Opfern fühlen, statt sie zu verachten und zu hassen.
Miały być użyte do celów propagandowych, ale odstąpiono od tego zamiaru w obawie, że publiczność odczułaby dla ofiar współczucie zamiast propagandy i nienawiści.
Zuerst wird das Ghetto von einem Stacheldraht umgeben.
Początkowo otoczono getto drutem kolczastym, później Żydzi musieli sami zapłacić za budowę muru.
Später müssen die Juden selbst den Bau einer Mauer bezahlen. Wie wehrlose Tiere werden sie in einem Käfig zusammengedrängt.
Stłoczono ich jak bezbronne zwierzęta w klatce.
Die Straßen füllen sich mit Menschen, die einmal ein normales Leben geführt haben.
Ulice pełne były ludzi, którzy kiedyś prowadzili normalne życie, a teraz byli w łachmanach.
Jetzt gehen sie in Lumpen und sollen von zweihundert Kalorien am Tag leben.
Żyli z dwustu kalorii dziennie. Frank zmniejszył tę rację. Wiedział, że to zwiększy śmiertelność.
Frank verringert auch diese Ration.
Wyjaśnił, że ta wojna służy eksterminacji Żydów.
Er weiß, dass das die Sterblichkeit erhöht. Aber dieser Krieg bedeutet die Vernichtung des Judentums, erklärt er. Wie Ratten sollen die Menschen im Ghetto leben und sterben.
Mieszkańcy getta musieli żyć i umierać jak szczury.
Sie leben in einem Gestank von Schmutz, nassen Kleidern und Leichen.
Żyli w smrodzie brudu, mokrych ubrań i zwłok.
Sie schlafen in Zimmern, die überfüllte Gefängniszellen geworden sind.
Spali w pomieszczeniach, które stały się przepełnionymi celami więziennymi.
Auf Papp- und Strohmatratzen erwarten sie den Tod als einen Befreier.
Leżąc na materacach z tektury i słomy czekali na śmierć jak na wybawienie.
Die Kinder im Ghetto wachsen auf im Schatten des Todes, von Ungeziefer und Krankheit geplagt, ohne Lachen, ohne Spielzeug.
Dzieci w getcie wzrastały w cieniu śmierci, dręczone chorobami i robactwem, bez śmiechu, bez zabawek, przyzwyczajone do widoku cierpienia i śmierci.
Mit alten Augen, die an Leid und Tod gewöhnt sind. Der Tod schimmert auch durch diese Zellen.
Nad tymi dziećmi wisi śmierć.
Auf der Straße bettelt oder tanzt man, in der Hoffnung, dem Tod noch einen Tag abzujagen.
Na ulicy żebrzą lub tańczą w nadziei, że wytargują od śmierci jeszcze jeden dzień.
Die Wachtposten des Hungertodes an der Ghettomauer sind unbarmherzig.
Straże przy bramie głodu w murze getta są nieubłagane.
Ein kleines Mädchen sagt zu ihrem Vater, ich möchte gerne ein Hund sein.
Mała dziewczynka z getta powiedziała ojcu: chciałabym być psem, straże nie biją psów.
Die Posten schlagen keine Hunde.
Man steht oder sitzt dicht an den Hauswänden, um etwas Wärme zu bekommen.
Ludzie stoją lub siedzą tuż przy ścianach, aby się trochę ogrzać.
Seuchen wüten.
Jeśli ktoś jest podejrzany, że ma tyfus plamisty, wszyscy z budynku muszą iść do łaźni.
Ist jemand Flecktyphus verdächtigt, werden alle Hausbewohner in das Badehaus gejagt. Hier werden die noch Gesunden während des langen Wartens angesteckt.
Ci, którzy są jeszcze zdrowi, zarażają się podczas długiego czekania.
Man verbreitet die Seuche unter dem Vorwand, sie zu bekämpfen.
Pod pretekstem zwalczania rozprowadza się zarazę.
Tote und Sterbende liegen auf der Straße.
Martwi i umierający leżą na ulicy.
Wer noch lebt, beachtet sie kaum.
Żywi prawie ich nie zauważają.
Morgen ist er vielleicht dabei.
Jutro może przyjść ich kolej.
Die Totengräber können kaum die Leichen aufsammeln, die verlassen auf der Straße liegen.
Grabarze nie nadążają ze zbieraniem zwłok. W końcu znikają w dołach z wapnem.
Die für immer unter Hackkalkschicht in einem schweigenden Massengrab verschwinden. Ohne Tränen und ohne Schreie werden die Spuren eines namenlosen Leides verdeckt.
Bez łez, bez krzyku zacierane są ślady bezimiennego cierpienia. Kołysanka nieznanej matki nie trafia do głuchych uszu pod pustym niebem.
Das Wiegenlied einer unbekannten Mutter verklingt ungehört unter einem grauen und leeren Himmel.
Meine Kinder, mein Tröst, meine Schöne, schlaf, meine Sonne, schlaf, meine Kleine, meine Kadischene, Lulinke, Lulu. Bei deine Wiegel sitzt deine Mame, singt a Lied und weint. West amol verstehen mestame, was sie hat gemeint.